Dzień dobry, witam. Właśnie zakończyliśmy montaż pompy ciepła Kołton R-Adapt 312, czyli modulacyjna do 12 kW. Jest już ciemno, grudzień, 8 grudzień. Mamy taką sytuację, montaż pompy. Tutaj do budynku doprowadzenie, zaizolowane, też tutaj folią aluminiową oklejone. Pompa jest teraz w stanie pracy. Praktycznie jej nie słychać, jak się blisko podchodzi. Trochę jest podmuch wiatru i bardzo lekki szum. Budynek jest ogrzewany matami kapilarnymi na suficie. Kotłownia jest, można powiedzieć, lekko nietypowa jak na Kołtona, bo ma bufor szeregowy. Na powrocie maty są zasilane bezpośrednio z hydroboxa. Produkcja temperatury jest na poziomie 30 stopni, według krzywej grzewczej do 38 przy minus 20, a tak w okolicach tych 30 stopni trzymamy. Tutaj mamy właśnie bufor hydrobox na górze, tak, Kołtona i bufor 200 litrów z nierdzewki. Dodatkowo naczynie przeponowe i belka też z nierdzewki. Wszystko jest w układzie nierdzewiejącym. To nie znaczy, że tylko jest nierdzewka, to znaczy, że też jest mosiądz, tworzywo, naczynie, przepraszam, zbiornik na CWU 300 litrów z wężownicą, także z nierdzewki i wewnątrz też jest nierdzewka. Wypuszczone zasilania na maty, parter. Bardzo pompa teraz ładnie pracuje. Jest bardzo cicha. Pracuje na poziomie 40%. Mamy bezpośrednie przepływy z pompy ciepła. Korzystamy z pompy obiegowej pompy ciepła, gdzie mamy modulację, zmodulowane przepływy i tak zapewniają nam, zmodulowana moc pompy obiegowej i tak zapewnia nam dobre przepływy. Tak? Teraz jesteśmy na poziomie 1,5 litra na minutę. W tym budynku wszędzie są maty, tylko jest jedyne zasilanie maty kapilarne na suficie. Tutaj była awaria i możemy się przyjrzeć. Sufit jest otwarty, więc możemy się przyjrzeć matom. Jest tam folia aluminiowa. Maty są zamocowane na nietypowym systemie firmy Atlas, gdzie mamy właśnie tutaj takie talerzyki, czyli jakby karton gips jest zamocowany na talerzykach, a maty między talerzykami.
Na górze drugi obieg mat. Też jest rozdzielacz oczywiście. Też widzimy bardzo przyzwoite przepływy. Te przepływy jeszcze są do regulacji. Musimy to wyrównoważyć hydraulicznie, ale to już z czasem. Klient tutaj nie będzie miał termostatów, będzie to bezpośrednie grzanie. Tutaj widzimy maty kapilarne, które są na tych talerzykach Atlasu. Nie ma jeszcze tutaj konstrukcji, nie ma karton gipsu. One leżą swobodnie później na karton gipsie. Zaraz wejdziemy z przebitką z termografii. Na zasilaniu teraz mamy 30, około 30 stopni. Dzięki.